Kurczę. Słuchajcie, no Gosia, no dziękuję za takie uznanie, no może coś ogólnego, no bardzo mi miło, bardzo mi miło, że, że taka propozycja padła.
Bobek T V, T V.
Słuchajcie, no na pewno, na pewno. Słuchajcie, nie, no żartujemy sobie, ja odwrócę, tutaj tu jest nasza tradycja, nasza kultura, bez względu na to, czy jesteśmy wierzący, czy nie. Szanujmy tą kulturę, szanujmy tą tradycję, szanujmy naszą religię, bo życie nie lubi próżni. Jeśli nie będziemy jej szanować,
This might be the best cigarette.
dołączają nowe osoby do nas.
No, dołączają.
Bo przecież jest, jesteśmy zagrożeni.
A tu jest fajne światełko na ulicy. No, od razu to widzę.
No, tu jest lepiej, nie?
Miałeś telefony takie coś? Ja słyszę, ja słyszę, no. Ja słyszę.
Ja byłam
Popiera banderowców. Zresztą na Facebooku zdjęcia udostępniłem dyrektorka Teatru Słowackiego i nadal propaguje bandery, według ustawy nie wolno popierać nazizm.
No tak, słuchaj, no zgadza się, zgadza się, aczkolwiek no, my, my nie zgadzamy się z obcymi barwami, z barwami obcego państwa tutaj, w naszej Polsce. Nie zgadzamy się na połączenie Polski i Ukrainy, na ten tak zwany Ukropolin, bo to naprawdę źle wróży. Ta wojna, która dzieje się za wschodnią granicą, to nie jest wcale wojna terytorialna. Tam, tam ziemie, bogactwa zostały już podzielone, zostały już yy, zagrabione, zagrabione przez obce państwa, przez Stany Zjednoczone, Niemcy, Francję, Luksemburg, Holandię, Belgię, no i Arabię Saudyjską.
A to jest wojna tak naprawdę etniczna na ten moment. To jest wojna, która ma na celu masowe migracje. Chodzi o to, żeby zrobić niebiańską, zrobić miejsce dla Izraelczyków, niebiańską Jerozolimę na Ukrainie. No u nas najprawdopodobniej nas czeka podobna sytuacja, podobny scenariusz.
Scenariusz.
No dzięki za słowa, bo dzisiaj już w biegu jestem i, i brakuje mi trochę słów. Nie chcę mówić co tydzień tego samego.
To zresztą zje, pełno chasydów się zjechało do Krakowa, niestety, taka jest prawda, powiedzmy. I to się już idzie już ku izraelizacji naszej ojczyzny. Jak się ludzie nie obudzicie, to pani zdaniem naprawdę będzie nam źle.
Tak. My współczujemy Ukraińcom, bo oni y, też Ukraińcy, Ukraińcy też tam stracili życie, wielu młodych chłopców.
Ale bez przesady, bez
Słuchajcie, wszyscy chcą żyć. Y, współczujemy Rosjanom, bo tam też wielu Rosjan z, y, y, zginęło. Wojna sama w sobie jest zła. Y, wojny, wojny organizuje zazwyczaj jedno państwo, Stany Zjednoczone. Wszyscy milczą. Y, no może, może już teraz powoli ludzie zaczęli zauważać, bo gdy doszło do ludobójstwa w Palestynie, tak naprawdę za kulisami tego stoją i sterują Amerykanie. Nie będę innego słowa jeszcze używać, bo powinnam podwójne słowo użyć. Oni sterują tym wszystkim i doprowadzili do ludobójstwa. I w świetle reflektorów to ludobójstwo w telewizji jest propagowane, jest akceptowane, jest tolerowane, a niemalże, niemalże chwalone.
Propagują, propagują niestety.
My się z tym nie zgadzamy. Ludobójstwo to jest ludobójstwo, tam cierpią, umierają ludzie. No szykuje nam się wojna na Bliskim Wschodzie. Zobaczymy, co się będzie działo. Ta wojna ma również związek z tym, co dzieje się tutaj u nas i za wschodnią granicą. Czas pokaże, jak to wszystko się skończy. No, świat nie będzie już jednobiegunowy, Ameryka już nie będzie hegemonem, już nie jest prawie, że. To jeszcze takie ostatnie podrygi tej Ameryki. No będzie, będzie świat wielobiegunowy i dobrze. Niech oni troszeczkę równoważą się, niech, niech jedni drugich pilnują. Mnie najbardziej dotyka to, że wymiksowaliśmy się z jedwabnego szlaku, powinniśmy do BRICS przystąpić, powinniśmy trzymać się większych i właściwych, właś-, tych właściwych większych. Powinniśmy dbać o to, żeby mieć dobre relacje ze wszystkimi naszymi sąsiadami, bo my jesteśmy za pokojem, my nie chcemy wojny, my mówimy tak dla pokoju, nie dla wojny.
Za pokojem tak, ale obca wojna nie.
Nie, ani obca, ani żadna, żadna wojna, bo każda wojna, yy, wojna to jest wielki interes, to jest wielki biznes.
Żadna wojna, żadna wojna, każda wojna wielki biznes, broń i tym podobne.
Tak, tutaj Ameryka po prostu ratuje, próbuje ratować, bo, bo yy, tak, ratuje yy, swój, yy, Ojeju, brakuje mi słów, słuchajcie, dzisiaj.
Ratuje swój tyłek za
Nie wiem, co chciałam powiedzieć, bo tutaj mi pomaga mi tutaj Marcin, trochę mnie to wybija z rytmu, bo on innych słów używa, ale swój, swój
Ratuje swój interes po prostu. Taka prawda.
Ratuje swoje wpływy.
system gospodarczy, tak, tak, ratuje swoje wpływy, ratuje swojego dolara. To jest wojna tak naprawdę o amerykańskiego dolara. No i dlatego, dlatego dzieje się tak, jak się dzieje. Ameryka żyje z wojen, żyje ze zbrojeń. Tutaj prowadziła wojnę najtańszą dla siebie rękami chłopców z Ukrainy.
Pseudo
Jest to przykre, ale my też jesteśmy przeznaczeni jakby do tej wojny i też nas za wszelką cenę próbują użyć i wepchnąć w tą wojnę.
No.
No miejmy nadzieję, że im się to nie uda.
Pozdrowienia i zapraszamy.
No tutaj dalej, nadal mamy przedstawienia, przedstawienia obcych nacji, obcej nacji. Zaraz wam pokażę, co się dzieje w naszym rynku. Oczywiście tam białe flagi też się pojawiają, bo mówię, to jest rodzaj manipulacji, rodzaj, yy, jak gdyby oni chcą pokazać, yy,
Переможе тільки тоді, коли зараз вирішать українські діти будуть розуміти, що ці діти загинули тому, що дядя Байден не дав допомогу.
ojeju, chcą doprowadzić, generalnie dąży się do tego, żeby powstało podwójne państwo Ukropoli yy, i te działania tutaj na rynku mają oswoić Polaków, oswoić ludzi z tym tworem.
А дядя Байден не дав цю допомогу тому, що інші українські батьки своїм діточкам не сказали, вивчіть пару слів, попросіть, щоб він дав.
To jest fałszywy twór, to jest niszczący, destruktywny twór. My się na ten twór nie zgadzamy.
От таких ми побачили знову на площі.
Ostatnio tutaj były również flagi amerykańskie.
Не будемо здаватися, але пам'ятаємо, що найгірший ворог – це не тільки Росія, а та байдужість тих українців, яких ви знаєте. Так ви не можете змінити тих українців, яких нема біля вас, але ті українці, які з вас в соцмережах, в ваших домах, які ходять довкола нас, і вони не роблять нічого, щоб ця війна завершилась, і ви нічого їм не сказали, це ми разом з ними допомагаємо Росії вбивати нашу країну.
Yy, tych, tych tutaj yy, przedstawień, tych performersów. Koszty utrzymania tego, same koszty policji to jest około czterysta tysięcy naszych pieniędzy.
Робімо ці кроки, щоб цих байдужих помічників з українськими паспортами для вбивства нашої країни все ж не було, бо слово має значення, але якщо мовчати, то домовчалися до понад десять з половиною років повномасштабної війни.
Także to, co się tutaj dzieje, dzieje się za nasze pieniądze. Chcemy być etnicznie jednym narodem.
Слава Україні! Воїнам З С У тричі!
Dokładnie. No proszę, ludzie są świadomi, tak. Ludzie już wiedzą, o co chodzi. Dzisiaj tu nie stoi skrzynka, jak nie wiadomo było, o co chodzi, to chodziło o pieniądze, bo, bo tutaj się zbierało masę pieniędzy swego czasu.
Квіти газони, газони. Вона любить збирати квіти, він не знає, де діти гроші, а у неї голодні
Ta melodyjna, sentymentalna.
Nie pokazuj, nie reklamuj tego, nie reklamuj.
діти. Встане і піде місто, щоб шукати нової долі, а він
Tylko pokażę, co tutaj jest, co, co tutaj się odstawia, bo tutaj popatrzcie się.
Jakieś bzdury wypisują.
полетить удалі, бо у нього своя неволя, але він чекає на неї.
Oszustwo, jedna wielka manipulacja.
Він чекає на неї.
Odróżnić białego od czarnego do
Він так давно чекає на неї.
Adam, tak na koniec jakiś krótki komentarz i zamykamy, bo ja już nie wiem, co mam mówić.
Чекає завжди.
No krótki komentarz, skończyliśmy kolejny Patrol Obywatelski. Spacerowaliśmy z polskimi flagami. Najbardziej fascynujący jest widok Polaków, albo tych, co znają język polski. Patrzą się na nas.
Його кидають камінь, бо не може він їх догнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати.
Patrzą się na nas. Chodź, chodź, ja nie chcę. Nie chcę śpiewać. Najbardziej fascynujący jest widok Polaków, którzy widzą nas z polskimi flagami i się zastanawiają, co to jest. No właśnie to pokazuje, zamiast y, y, albo powiedzieć dobre słowo, Polska górą, Polak Polsce gospodarzem, to mają głupie miny i to nas najbardziej fascynuje.
Дорога батьками, а у нього сім'я лиш небо, він не знає своєї мами, але він
I głupie miny. E, natomiast odnośnie tego spędu ukraińskiego tutaj, myślę, że Putin musi dopiero zrobić porządek, zakończyć tą wojnę i skończy się ten event i okupowanie naszego pomnika, bo władze Krakowa nie, od, nie odważą się nie wyrazić zgody na to zgromadzenie, co powinni zrobić już dawno, ale ponieważ nie mają jaj włodarze Krakowa, dlatego cały czas rejestrują, cały czas rejestrują te spędy i jedyny pomnik w Polsce, który jest okupowany, to jest pomnik Adama Mickiewicza.
Są opłacani, są opłacani pewnie
Jest to hańba dla władzy, hańba dla narodu polskiego, niezależnie od tego, że my nic nie mamy.
dla narodu polskiego, dla Polski.
Ja osobiście nie mam nic przeciwko obywatelom Ukrainy, przeciwko prawdziwym uchodźcom. Powtarzam to po raz kolejny, żeby była jasność. Natomiast jestem przeciwny nie, nienawistnemu e, i nieprzy, nieprzyjaznemu nam państwu, jakim jest dzisiaj Ukraina. Probanderowska Ukraina, która, mam nadzieję, w takim, w takim tym nie będzie istnieć, tylko będzie to demokratyczne państwo, czego im oczywiście życzę.
Tak. Promująca Azowstal.
I to na tyle. Za tydzień jesteśmy znowu.
Czołem Wielkiej Polsce, słuchajcie, czołem! Ratujmy tę Polskę, ratujmy tę okruchę polskości. Powoli kończyć. Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami ciałem i duchem. Jeśli nie ciałem, to duchem.
Jesteśmy, słuchajcie, póki śniegu nie ma, za tydzień o dziewiętnastej. Słuchajcie, przynieście flagi, jeszcze więcej flag. Słuchajcie, jak będzie dziesięć flag, to okej.
Ja nie będę wiozła, bo ja z Zawieliczki, ale jak mi sztylek Małgolatka Ciepło się ubrać.
Ale ja cztery przywożę. No, ciepło się ubrać. Słuchajcie, poświęcamy czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut. Natomiast nasz tu marsz i to, co później
Godzinę.
Ludzi, ja wszystkim
I to, co, i, i to, co słuchajcie, będzie opublikowane, to ludziom da zastanowienie. Co się dzieje, że grupa Krakusów przez y, godzinę,
Tak, i udostępniać tak. Tak.
Kamratów.
nieważne, kamratów, nieważne, bo tu polityka nie ma znaczenia.
Nie, absolutnie nie.
Dlaczego chodzi, dlaczego przychodzi, dlaczego poświęca godzinę czasu w sobotę zamiast siedząc na dyskotekach, w kinie, czy nieważne.
Tak. Dyskoteka nie ucieknie.
No właśnie, no właśnie. Dlatego widzimy się o dziewiętnastej za tydzień, czyli dziewiętnastego.
Że są rzeczy ważne i mniej ważne.
No i co?
O dziewiętnastej tradycyjnie pod pomnikiem.
O dziewiętnastej. Pod pomnikiem naszym. I kończymy, tak?
Tu jest Polska, Polak gospodarzem.
Uśmiechnij się, Iwanka, no.
Tak, nasza flaga jest biało-czerwona i nie zapominajmy o tym nigdy.
Tak do światła. <laughs>
Bardzo dziękujemy z pięknego Krakowa. Yy, tutaj pat, patron, patrol obywatelski, tak.
Kochamy was wszystkich, Kraków. Pilnujcie zdrowia, pilnujcie siebie i kochajcie się.
Przynieśmy flagę.
Wspierajmy się, nie donośmy, bo jeszcze ważna rzecz, nie donośmy sąsiad na sąsiada, bo do tego dążą, żeby sąsiad na sąsiada donosił, żebyśmy żyli nienawiścią, zawiścią, żebyśmy nie
Idziemy.
No.
byli razem, robią perfekcyjnie, wykorzystują nas.
I ja będę kończył.
Nie pozwalajmy na to, żeby do tego dochodziło.
Ты видишь так далеко,
Dobrej nocy życzymy.
Polak w Polsce gospodarzem.
Całujemy was.
як крилля сови, аж по небо.